W programie powiemy o Festiwalu Piosenki Osób Niepełnosprawnych w Sępólnie Krajeńskim. W tym roku przypadła dziesiąta jubileuszowa edycja tego muzycznego wydarzenia. Z kamerą odwiedzimy najważniejsze inwestycje, które w tym roku zrealizowano w gminie Śliwice. Samorząd na ten cel wydał ponad sześć milionów złotych.
I będę się tłuc tak od światła do światła, pokolorowana neonami miasta. Bo kiedy
To już dziesięć lat minęło od czasu, kiedy po raz pierwszy na scenie Sępoleńskiego Centrum Kultury i Sztuki stanęli niepełnosprawni artyści, aby zaprezentować się przed publicznością. Tegoroczny Festiwal Piosenki Osób Niepełnosprawnych był nietypowy. Wystąpili w nim laureaci z ostatnich dziewięciu lat.
nie ma miłości, co dalej, co dalej, dłużej
Jubileuszowa dziesiąta edycja zgromadziła osoby pełne wrażliwości wobec otaczającego ich świata. To właśnie oni poprzez swoje artystyczne zaangażowanie chcą wyrazić nie tylko emocje, ale także marzenia o świecie i codziennym życiu.
Jesteś sam, gdy zapada zmrok. Będziesz sam, gdy twe życie przeminie. W starej szybie odbija się wzrok kogoś, kto od lat tak żyje. Nie zagłuszy ciszy.
Udział w tej imprezie to nie tylko przygoda, ale również integracja. Niepełnosprawni artyści uczą się współpracy. Tu przełamują bariery i nawiązują znajomości. Ostatnie lata udowodniły, że Krajeński Festiwal gromadzi osoby w różnym wieku, a to stwarza idealne pole do wymiany myśli.
To, co dał nam świat, odeszło z biegiem lat. Cóż wart jest dziś niewczesny żal, że los wziął to, co dał.
To co, proszę Państwa, wierzymy w lepszy świat, prawda?
Muzyczne spotkania osób niepełnosprawnych przez ostatnie lata pokazały, że osoby pokrzywdzone przez los mogą być bliżej nas. Wystarczy odrobina dobrej woli, by ich zauważyć i docenić. Niepełnosprawni wiedzą też, że można żyć również poza murami swojego domu. Kiedy dziesięć lat temu przystępowano do realizacji pierwszej edycji tej imprezy, nikt nie wierzył, że przez najbliższe lata zyska ona ogromną popularność wśród mieszkańców Sępólna Krajeńskiego. Maria Milachowska, która dobrze pamięta pionierskie przygotowania, dzisiaj z wielką radością podsumowuje minioną dekadę.
Wielkie, wie, wielkie emocje, wielkie przygotowania. Mnóstwo osób włączaliśmy w to przygotowanie. Wszyscy bardzo chętnie, choć wtedy jeszcze trochę sceptycznie i, i trochę właściwie z zaskoczenia, zaskoczeniem reagowali na, nasze, na nasz pomysł, na nasze zaproszenia. Ale już pierwszy festiwal pokazał, że warto było to zrobić i dlatego postanowiliśmy zrobić następny. No a potem następny, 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 aż do dzisiejszego, dziesiątego.
W tym roku każdy z artystów był zwycięzcą. Jury postanowiło nagrodzić wszystkich uczestników tej muzycznej imprezy. Natomiast Grand Prix otrzymał Kamil Czeszel, który zaśpiewał piosenkę z repertuaru Czesława Niemena Jednego serca. Przypomnijmy, że powstała ona do słów Adama Asnyka w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Ukazała się rok później na płycie Enigmatic, uznanej wówczas za najlepszy rockowy album w Polsce. Kamil zaśpiewał ten utwór z ogromnym uczuciem. Tym wykonaniem zachwycił publiczność, która również przyznała mu swoją nagrodę.
I rąk białych dwoje, co by mi oczy zasłoniły moje, bym zasnął słodko, marząc o aniele, który mnie niesie w objęciach do nieba. Jednego serca tak mało mi trzeba, a jednak widzę, że żądam za wiele.
Znaczy ja kocham śpiewać i kocham, e, kocham e, publiczność, która tak, tak mnie fajnie przyjmuje i to jest taka siła napędowa, to jest, to jest e, e, chęć do, chęć do dalszej pracy, to jest e, bardzo fajne, e, bo publiczność również, e, to już nie chodzi o sam festiwal, ale publiczność napędza e, e, wokalistę.
Wszyscy uczestnicy, podobnie jak w latach ubiegłych, są oceniani przez jurorów, którzy podkreślają ich wielki wkład artystyczny i wielomiesięczne przygotowania do tego muzycznego wydarzenia.
Uczestnicy tego festiwalu urzekli nas swoją muzykalnością, swoją y, pasją śpiewania, a także y, umiejętnością przekazania swoich emocji i uczuć poprzez piosenkę.
Wieloletnia praca sprawiła, że festiwal stał się dojrzałym przedsięwzięciem, w którym bierze udział młodzież nie tylko z miasta i okolic, ale także całego regionu Kujaw i Pomorza.
Na początku uczestnicy byli tylko tutaj z terenu Sępólna Krajeńskiego. Dzisiaj gościmy osoby, które przyjeżdżają nawet z Polski na ten festiwal, chcąc zaprezentować swoje umiejętności wokalne. Cieszymy się bardzo, że on cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem publiczności, a artyści pokazują wszystko to, co najlepsze.
Z okazji dziesiątego jubileuszowego festiwalu przygotowano także specjalne podziękowania dla wszystkich osób, które pomagały w organizacji tego przedsięwzięcia. Były życzenia, aby impreza dająca wiele radości niepełnosprawnym mogła przetrwać kolejnych dziesięć lat.